Cześć, witajcie.
Cześć! Witajcie w nowym vlogu na naszym kanale.
My zaczynamy od opowieści, bo chcieliśmy wam opowiedzieć.
<laughs> Miłosz też chce coś wam opowiedzieć.
Miłosz też coś, coś chciałem opowiedzieć. Historię z dzisiejszego dnia, bo dzisiaj w żłobku
No co się stało, Hanusia, w żłobku? Ty wiesz w ogóle? Bo pewnie Hania nie wie. Bo myślę, że...
Hania po prostu myśli, że poszła na plac zabaw dzisiaj gdzieś daleko, ale to nie była wycieczka dzisiaj na plac zabaw w żłobku, bo dzisiaj w żłobku Hania miała ewakuację.
Tak. Mm. <laughs>
Tam jest młody podsiadło się rodzi. Dzisiaj w żłobku była ewakuacja, bo słuchajcie, ktoś zrobił sobie nieśmieszny żart i zadzwonił, że w żłobku któreś dziecko ma w plecaku bombę.
No właśnie. Bombę.
I to nie jest żart.
Czajcie to. Wiecie, ja jeszcze rozumiem dzwonić do urzędu, jak są takie różne sytuacje.
No, że, że jakiś urzędnik komuś zajdzie za skórę i to jest taki wylew frustracji, że ktoś takie głupstwo zrobi, nie?
No i... Znaczy, nie, źle to powiedziałam, nie rozumiem, ale yy, wiecie o co chodzi, że tak, że to się zdarza, że typu urząd, jakieś sklepy, galerie, nie, ale do żłobka?
No. Jesteś w stanie zrozumieć. Policja, sklepy, no.
I po jakiego grzyba, za przeproszeniem?
No i wiecie, ja dzisiaj byłem zawieźć...
Co, kochanie, chcesz powiedzieć?
Co?
A gdzie, a gdzie jest sala gimnastyczna?
<laughs> No w żłobku jest sala gimnastyczna zawsze.
Nie wiem, w żłobku, no. No i, no i wiecie, yy, ja dzisiaj byłem zawieźć Hanię, bo, bo miałem wolne, bo miałem tam parę rzeczy załatwić, więc pojechałem zawieźć Hanię i jechałem załatwić inne rzeczy. Akurat na stacji benzynowej jak tankuję, to Paulina mi dzwoni, że w żłobku jest alarm, w sumie jest ewakuacja dzieci i jak rodzice chcą, to, to mogą przyjechać do dziesiątej, żeby jeszcze je odebrać, nie?
No, ale właściwie to było tak, że pani już mnie uspokoiła, że policja już to sprawdziła, że już nic się nie dzieje, on, te dzieci są bezpieczne pod opieką, bo wiecie co, nasz żłobek w ogóle ma jeszcze trzy oddziały.
Tak.
I wyobraźcie sobie, że ten telefon był anonimowy oczywiście, wiadomo, bo jak to z bombą, ale nie określili oddziału, tylko po prostu ta...
Nie ogarnij się, już jest.
Samochodowy mm, koncert, bo brakło mi słowa, nie pozwolił nam się wypowiedzieć w pełni, więc korzystając z tego, że jesteśmy w parku, a Hania się huśta i mamy chwilę.
Koncert nie pozwolił. Oho, leci, to nie wiadomo, czy mamy chwilę.
O, <laughs> albo nie, nie mamy chwili.
Co?
Co?
Aha, ona chce ci pokazać, bo ona się teraz kręci na huśtawce, wiecie?
No.
Ona zawija sobie te łańcuchy i się odwija i to jest super hiper.
No ale wracając do tematu, nie wiem na czym skończyliśmy. Ja zawiozłem Hanię, e, tankowałem samochód i Paulinka do mnie dzwoni.
I po trzydziestu minutach jakoś, nie? Już od razu.
trzydzieści minut później Paulinka dostała informację, no pięknie, dostała informację, że jest alarm bombowy, jest ewakuacja, ale oczywiście od razu Paulinka była uspokojona, że to nie jest nic groźnego i że wszystko jest sprawdzone.
Mhm. Że policjanci już tam wszystko sprawdzili, że dzieci są bezpieczne i w sumie jeśli ktoś ma ochotę, to może odebrać do dziesiątej.
A jeśli nie, no to wszystko jest okej i dalej praca żłob...
A jeśli nie, no to, to, to dziecko może zostać w żłobku dalej.
No, mhm.
Praca żłobka jest niezakłócona.
Kucona, no.
Natomiast yy, my stwierdziliśmy, że Hania sobie zostanie. I wiecie, co jest fajne, że jakby Hania... Yy, no oczywiście to jest fajne zachowanie i prawidłowe, że Hania nie ma świadomości tego, że coś się źle działo, bo Hania po prostu poszła na wycieczkę na, yy, na plac zabaw do parku.
No. Mm? Jeszcze na wycieczkę poszła. <laughs>
Tak to odebrała.
No.
Haniu, co się dzisiaj działo w żłobku? Byłam na wycieczce, no w parku na placu zabaw, no bo musiały się dzieci oddalić.
A to była odmiana właśnie, bo wiecie, bo tak to mają na ogródku swój plac zabaw i wiadomo, ze żłobkowymi dziećmi się raczej nie wychodzi gdzieś dalej, bo e, dbają o bezpieczeństwo, więc wolą so, się bawić zawsze na tym placu zabaw e, przyżłobkowym. No a dzisiaj musiały e, panie wziąć na inny plac zabaw i Hania była tym bardzo podekscytowana, że była na innym placu zabaw, że to była wycieczka w ogóle. Już idę, to mama już idzie.
Paulinki czas już się skończył, a ja tylko jeszcze dodam, że Paulina też dostała od pani dyrektor od razu es em es a. To się działo wszystko na przestrzeni kilku minut, więc organizacyjnie to było mega, bo ta wiadomość po prostu o tym, że jest bomba w plecaku któregoś z dzieci, nie podawała dokładnej lokalizacji, więc wszystkie żłobki w mieście jakby były postawione w stan alarmu. Więc spoko jest to, że organizacyjnie to było tak rozwiązane, że po prostu z wszystkich możliwych stron po-, poszły od razu wszystkie pełne informacje. Paulinka też dostała es em es od pani dyrektor, że, że z Komendy Wojewódzkiej jest potwierdzenie, że to nie jest nic groźnego i że, że to była fałszywa informacja, fałszywy alarm, więc można być spokojnym, więc mimo tego, że początkowo to była bardzo stresująca informacja, to przez to, że była organizacja mega, to bardzo szybko została sprawdzona i zdementowana. I Hania ma z tego tylko fajne wspomnienia, bo Hania ma wspomnienie wycieczki do parku na plac zabaw, czyli... Miłoszek chyba średnio zadowolony z dzisiejszego dzionka, co?
A my jesteśmy na wycieczce i zapowiada się całkiem przyjemny dzień. Nakusili nas właściwie Justyna z Michałem zadzwonili. Ej, chcemy wybrać się do ogrodów Kapia, zjedziecie z nami? A my w sumie nie mamy planów, to jedziemy. No i jesteśmy, właśnie dojechaliśmy na miejsce.
Przyjechaliśmy sobie na spacerek. No dojechaliśmy, ale szukania miejsca było co niemiara.
Słysz... Masakra tu jest. Wiecie, za dużo ludzi, a zbyt mało miejsca do parkowania, bo naprawdę nie wiem jak tam w środku, ale tu jest tak...
Ale ja już rozkminiłem, Paulinka, yy, tam jest wesele, tam jest sala i tam jest też wesele, wiesz?
No. I jeszcze to, i jeszcze tu jest ogrodnictwo chyba, i jeszcze ludzie przyjeżdżają, no.
Plus goście wesele. Ogrodnictwo, restauracja, ogrody do zwiedzania.
Więc no jest tu trochę y, tych ludzi. Zobaczymy, ja, nigdy tu nie byliśmy jeszcze, nie? A już dużo razy ktoś opowiadał, że fajnie tu jest, więc dzisiaj sprawdzimy.
No i stwierdziliśmy, że wpadniemy, zobaczymy, czy to jest fajne miejsce na spacer, a ponoć jest, bo to są ogrody, które po prostu, po prostu jakiś gość o nazwisku Kapias sobie stworzył.
Aha, no bo to jest tu taki na, na wsi, można powiedzieć, nie?
No, po środku niczego wręcz, obok jeziora Goczałkowickiego, także.
To jest tu tak... No, o. Mhm. A Miłoszek sobie zjadł, teraz sobie troszkę odpoczywa i myślę, że będzie...
Pojadłeś? O, jestem taki troszkę...
No, no te oczka znowu takie, ojeju, jeju, biedne. <laughs>
No. Anuśka, my tu jesteśmy. Gmina Goczałkowice. Południe województwa śląskiego.
Goczałkowice Zdrój. Tu jesteś.
W okolicy Jeziora Goczałkowickiego, więc w sumie chyba największego jeziora w województwie śląskim. Jeszcze jest Zalew Rybnicki, nie wiem, który jest większy, chyba Zalew Rybnicki jednak. Chociaż albo Jezioro Goczałkowickie.
Ale jest takie dość, dość.
Jedno z największych jezior w naszym regionie, naprawdę bardzo duże. A my jesteśmy tu, na południu naszego regionu i idziemy zwiedzać.
No i idziemy.
Tak, Hania?
Tak.
Tak!
Trochę się przespałam w samochodzie i muszę dojść do ciebie.
Przytulas. Są rybki, Haniu?
Tak, są takie, takie kolorowe. Duże i małe.
Ja, jaki kolor mają?
Duże i małe. Ej, patrz, tam się leje woda tutaj. Ej, ja widzę no, ale dużą rybę, tam daleko.
Tu była taka duża.
Jest duża taka, tak. To jakby to było.
Patrz, Hania, tu jest duża ryba, tu.
Ej, ja widzę taką dużą rybę, taką, tak.
Tu! Dej tata ci przytrzymie.
Ej, ja widzę tak.
O, tu jest. Patrz.
Ale wielka.
Ale wielka. Jak blisko.
Je, zatonęła łódka. Tato, tu jest łódka. Hania widzi przez okno łódkę w stawie.
Tą łódkę.
No.
Nie.
<laughs>
Nie, łódkę, mam się pojechać na łódce, proszę, please.
No tu nie można jej, na niej płynąć. Widzisz, że ona tak, tak jest tam tylko oparta. Nie można na niej płynąć.
Czemu?
Tam Miłoszek sobie chilluje.
W czym mam ci pomóc?
Jest takie kurzami. I nie dam rady.
I gdzie ją dajemy, króla czy królową? Gdzie?
A tutaj!
I wy...
Biały.
Tutaj!
To biały. Tak. A, to jeszcze to.
I co? I, i wygramy?
O! Wygrałam. Jeszcze będzie koń. Koń. I jeszcze raz. Tak jeszcze postać.
I wygrasz?
Wygrałam. I chodźmy, tato, chodźmy. Tam jest.
Wcześniej yy, zastanawiałem się, czy Jezioro Goczałkowickie, czy Zalew Rybnicki jest największym jeziorem, czy tam akwenem w naszym województwie. Sprawdziłem, bo bym nie był sobą i odpowiadam. Jezioro Goczałkowickie to największy zbiornik wodny w naszym śląskim województwie. Jest nazywany przez to, przez swój rozmiar, jak widzicie, robi wrażenie. Jest nazywany yy, Śląskim Morzem. Fale jest, wszystko jest.
Super, no.
Potężny zbiornik, także zachęcam was do odwiedzin naszego regionu śląskiego.
Ogromny jest.
A przy okazji, jak już jesteśmy przy tym temacie, chciałem wyrazić nie żal i ubolewanie. Gańba mi za was niektóre panie, bo na poprzednim vlogu Paulinka zrobiła sobie delikatny zabieg powiększania ust. Nie było w tym, by w tym, czekajcie, pójdziemy trochę. Nie byłoby w tym
Czekaj, no.
nic nadzwyczajnego, no ale, ale wiecie, jest to taki temat dość kontrowersyjny dla niektórych, chociaż nie wiem czemu, bo jak sobie ktoś robi tatuaż, no to też w jakiś sposób się upiększa i to już nie jest dla nikogo kontrowersyjne, ale albo makijaż permanentny, no ale wiadomo, nie wszystkim musiało się to spodobać i nie mam z tym problemu, ale niektóre komentarze i słowa, które wypowiadały piękne panie, które nas oglądają, wołają o pomstę do nieba, szczególnie te, które uderzają w mamę Pauliny.
Kontrowersyjny. Albo makijaż permanentny przecież teraz. Mhm.
Yy, powiem wam szczerze, tak kończąc temat, całe szczęście, że dzieli nas brama internetu i możecie być bezkarne i pluć sobie jadem na co tylko chcecie. No i wiecie, oczywiście yy, nie, nie mówię tu o wszystkich komentarzach, tylko o tych najbardziej ekstremalnych. I kurde, tak wiecie, wszyscy gadają o tym takim ruchu, bo nie wiem jak to nazwać w sumie, body positive, że wiecie, że jestem piękna jaka jestem, no ale wiadomo, ludzie w jakiś, w jakikolwiek sposób chcą się upiększać. Jeżeli ktoś w ten sposób chce się upiększyć, to spoko. Jeżeli Paulinka przez to, że powiększy sobie usta, będzie się czuła lepiej, E, spoko, Miłoszek.
Miłosz chyba też nie lubi chodzić na po tamach.
No ja nie lubię.
Się boi.
Jeżeli Paulinie ma być lepiej z tego względu, że sobie powiększy w jakiś sposób usta, to spoko. I mimo, że sami to teraz może was zaskoczy, nie do końca jestem za i nie do końca może mi się to podoba, to jakby summa summarum nie, nie, nie mogę oczekiwać tego, że Paulina przez wzgląd na mnie czegoś nie zrobi.
Mhm.
To ona ma się z tym dobrze czuć, jeżeli to jej sprawia przyjemność i radość, niech to robi. Jeżeli radość jej będzie sprawiało zrobienie sobie tatuażu, niech to robi. Jeżeli radość jej będzie sprawiało, sprawiał makijaż permanentny, niech to robi. No spoko. Także szacun dla ludzi, którzy rozumieją to, co powiedziałem i rozumieją, że każdy może zrobić, co chce. Dla tych, którzy tego nie rozumieją, no to raczej już niewiele w życiu zrozumiecie. Jak zwykle dzięki za wszystkie kulturalne komentarze. Tam często też się pojawia takie, takie zdanie, że o nas można wypowiadać się tylko dobrze albo wcale. Nie, nas można się wypowiadać i dobrze, i źle, tylko trzeba to robić kulturalnie. No także, drogie panie, reasumując, yy, nie wszystko wam się na tym kanale musi podobać, co jest oczywiste, ale jeżeli macie ochotę komentować nasze filmy, to róbcie to z, yy, z zachowaniem zasad kultury i nie mieszaniem do tego naszych ukochanych rodziców. Wykończony. Jestem wykończony po dzisiejszym wypadzie. Ale, ale mam jeszcze parę obowiązków. Obowiązków, bo obiecałem wam jakiś czas temu, że w, w kolejnym vlogu wam opowiem, jaki to my serial teraz namiętnie oglądamy, o jakim serialu ja sobie przypomniałem kilkanaście lat po premierze, bo nie miałem go nigdzie znaleźć. No ale to miało być w następnym vlogu, minęły trzy vlogi, Mateusz o tym nie powiedział i sobie w końcu przypomniałem. Yy, I zaraz wam o tym opowiem, ale chciałem wam jeszcze dodać, że jak wiecie, bo generalnie mam dużo do przekazania i mam z tym teraz problem. No bo tak, bo opowiem wam o tym serialu, to jest po primo. Po drugie, yy, jak wiecie, no my mamy opóźnienie w odbiorze naszego domu. Yy, a po trzecie, my właśnie po takich wypadach lubimy wieczorem albo z Hanią obejrzeć sobie bajkę, albo ja z Pauliną właśnie ten serial, o którym wam opowiem. I to wszystko składa się na urządzenie, o którym wam, bym, bym wam chciał opowiedzieć. To jest urządzenie, słuchajcie, Benz, BenQ. To jest projektor razem z głośnikiem BenQ G V trzydzieści. I y, to miał być docelowo sprzęt, który miał mi się przydać właśnie w moim nowym domu, bo jest praktycznie początek, połowa lipca, my mieliśmy mieć klucze gdzieś tam do końca, do końca czerwca, więc myśleliśmy, że gdzieś dostajemy może na początku, może w pierwszej połowie czerwca, że już będzie taki etap, że wiecie, są panele, są łazienki, tam się zaraz kuchnia będzie robić, tu wiecie, coś może już w ogrodzie się będzie działało, jakieś pierwsze dzikie grille, no i przyda mi się ten sprzęt, żeby na przykład nie mając telewizora na ścianie budynku ze znajomymi sobie po prostu puścić jakiś film, albo po prostu posłuchać muzyki, bo ten projektor też pełni funkcję głośnika Sa-, e, głośnika Bluetooth. E, no ale niestety opóźnienie w kluczach spowodowało, że ten sprzęt jeszcze musi się trochę pokurzyć i poczekać na swoje. Bo nie wiem, czy w ogóle Paulina wam mówiła, że my, yy, że Paulina chce mieć ogród zimowy. No, do ogrodu zimowego też by się przydał, wiecie. Jesteś w ogrodzie zimowym, chcesz sobie obejrzeć serial, za oknem pada śnieg, pyk, nie? Leci sobie serial od razu z dźwiękiem. I zaraz wam zdradzę, jaki to ten serial yy, namiętnie oglądamy, że jesteśmy na drugim sezonie. No ale jeszcze muszę wam chwilę o nim opowiedzieć, bo yy, właśnie firma BenQ dostarczyła mi ten e, projektor i moim zdaniem jest mega i mega sprawdzi się u nas w domu na ogródku przy jakichkolwiek imprezach.
No.
Nawet jako głośnik Bluetooth, tak jak wam mówiłem, bo on się genialnie sprawdza do tego. Jest mega poręczny, bo możecie go dźwignąć tu za ten paseczek. Ma magnetyczną podstawkę, więc po prostu stawiacie sobie podstawkę, pyk i on stoi.
To też jest fajne właśnie. Mhm.
I co możecie dzięki tej podstawce? Możesz sobie rzucić obraz na ścianę, ale jak masz ochotę, możesz też na sufit.
To na sufit.
Pyk. I obraz jest na suficie, także jest mega. Rozdzielczość siedemset dwadzieścia p, więc w zupełności wam wystarczy i bardzo dobry dźwięk. Yy... No nie wiem, co mogę wam jeszcze o nim powiedzieć. Ja takie sprzęty bardzo lubię. Stałem się jakiś czas temu, od jakiegoś czasu jestem takim le leciutkim gadżeciarzem i ten sprzęt na pewno skradł moje serce. Tak jak mówiliśmy, przyda wam się, przyda nam się na pewno. Plusem też mega jest to, że dołączony jest taki, taki stick H D M I, jak wiecie o co chodzi, takim, taką macie funkcję Smart T V w tym rzutniku dzięki niemu i możecie sobie pobierać aplikacje ze sklepu Google Play, YouTube, nie YouTube i właśnie teraz przechodzimy do tego serialu.
I pilota mamy.
Tak, i pilota też mamy, więc głośność, wszystko jest. I teraz przechodzimy do tego serialu, który oglądamy namiętnie i zaczynamy drugi sezon, już jesteśmy na którymś tam chyba drugim czy trzecim odcinku drugiego sezonu. To jest serial, który miał premierę chyba w dwa tysiące czwartym roku. Ja go oglądałem z rodzicami wtedy, no kiedy to było? Z szesnaście lat temu, nie? Na premierę, na jedynce czy dwójce leciał. I pamiętam, jak przez w ogóle pierwszy czy drugi sezon, bo później jakoś tak to się rozmyło, że nie oglądaliśmy, nie? To nie był za bardzo serial dla dzieci, ale on mi od tego czasu chodził po głowie. Nigdzie go nie umiałem znaleźć. Żadne, żadne, wiecie, żadne serwisy streamingowe, yy, nawet, że, że tak powiem, żadne nielegalne źródła jakieś, wiecie, chomiki, torrenty, nic z tych rzeczy nigdzie go nie można było znaleźć. I raz mi się trafił tylko, czy nawet nie wiem, czy dalej go nie ma, do kupienia na Allegro wszystkie sezony, ale chyba to była kosmiczna kwota kilkaset złotych, a dla mnie kiedyś to był kosmos, nie? I ostatnio wykupiłem sobie właśnie abonament w takim serwisie streamingowym, patrzę, tam jest ten serial.
Jest.
W ten dzień, wiecie, wykupiłem go sobie tak z czapy na rok, wchodzę, co by tu obejrzeć, jaki film, no bo wiecie jak to jest, tam jest ten serial, Paulina, oglądamy. I teraz wam opowiem, tak, i wciągnęliśmy się mega.
Mati mnie wciągnął.
Dajcie znać, czy też oglądaliście ten serial, ja do niego wróciłem po kilkunastu latach. I zaraz Paulinka zgasi światło, przy okazji sobie zobaczycie, jak, jak obraz wyświetla ten e, projektor, rzutnik wraz z głośnikiem Bluetooth, a ja się was tylko spytam, czy wy tego pana kojarzycie?
Tak.
Czy wy kojarzycie pana Johna Locke'a?
O, nie mogę, weszłam w ten w kadr.
Czy kojarzycie pana Johna Locke'a?
Jak kojarzycie, to już wiecie, jaki serial oglądałem. Zagubieni. Lost. Mega po prostu tak mi zapadł w pamięć jak żaden inny serial. I w końcu go znalazłem, w końcu jest dostępny i można go po ludzku oglądać i po prostu nadrabiamy.
A jeszcze ja mam taką uwagę, bo wiecie, jak nagrywam tu w kamerze i widzę też obraz na żywo, to na żywo jest dużo lepszy.
I w ogóle jestem ciekawy, jak rozwinie się postać Johna Locke'a, bo on się wydaje jakby najbardziej świadomym gościem tam na tej wyspie.
Jeszcze.
On wie, co się dzieje, on, no tak jak mówię, jest najbardziej świadomy, wie, po co tam jest, tak mi się wydaje. Jako jedyny czuje, że, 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 że to może być coś więcej niż po prostu wypadek. Dajcie mi znać, czy oglądaliście serial Zagubieni i czy znacie, kojarzycie Johna Locke'a. Yy, no, ja jestem mega wciągnięty w ten serial i zaraz będziemy go sobie oglądali, a później sprzęt będzie czekał
No to też jest super.
w poręcznej torbie na to, aż nam e, oddadzą klucze i będziemy mogli się urządzać i zapraszać e, kogoś na seansę na mundial w Katarze też.
Mhm.
Chociaż teraz jest zimą, więc nie wiem, czy będziemy już mieli ogród zimowy. Raczej nie, ale na pewno na wieczorne oglądanie filmu na ścianie domu to myślę, że też będzie spoko.
Super, w ogóle na ten właśnie ogród zimowy, na ogródek, na te wszystkie wieczory letnie. Ja już się nie mogę doczekać.
Także co? A tymczasem
A tymczasem...
Świnka Peppa.
<laughs> Jeszcze Świnka Peppa, potem serial.
Tak. Urządzenie pracuje dwie i pół godziny na baterii. E, posiada opcję autofokusa i jakby ustawiania kąta nachylenia obrazu. E, I generalnie ma też bardzo szeroki kąt wyświetlania sto trzydzieści pięć stopni, więc naprawdę e, myślę, że sprosta wymaganiom najbardziej wymagających osób. Można też nim sterować tutaj, także nie musicie mieć pilota. Głośność można sobie z, z, jakby z projektora ustalać. No i tak jak mówiłem, po podłączeniu na przykład przez Bluetooth telefonu macie po prostu zarąbisty, moim zdaniem mega stylowy głośnik Bluetooth.
Tak, ładnie wygląda, też się prezentuje. No Mati jak go zobaczył, to od razu się podjarał, mówi, jaki on jest super, bo Mati lubi takie sprzęty.
No mega. Myślę, że naprawdę na naszej półce będzie mega fajnie wyglądał.
Mhm.
A jakby dowodem na to, że działa na baterii, jest też to, że pyk,
O, można to odłączyć i mamy.
działa dalej. Bez zasilanka. Ciao. Idziemy oglądać.